Mamy zespół, który po prostu wie, czego chce, co chce zrobić i do tego dążymy. Już gdzieś końcówka, e, końcówka e, sezonu, e, potem przygotowawczy okres, już to wszystko zaczęło się zazębiać, także e, cały czas w tym, w tym kierunku działamy.
Wszystko dzieje się profesjonalnie, na wszystko jest przewidziany plan. Tak jak wspomniał poprzednio kolega Michał, wszystko jest przygotowane i dopięte na ostatni guzik.
Trenujemy trzy razy w tygodniu, e, intensywnie myślę, drużyna już zaczęła wskakiwać na odpowiednie tory. Każdy spragniony sparingów, także może już w najbliższym czasie zagramy sparing, czekamy na odpowiedź, czy Odra Wodzisław tam zorganizuje boisko.
Trener ma duże doświadczenie, przekazuje go nam na treningach, to, to widać, czuć. Myślę, że w nadchodzącym sezonie to tylko zaprocentuje.
Można śmiało powiedzieć o tym, że klub posiada dwie bardzo dobrze prosperujące drużyny seniorskie. Tutaj drużyna okręgówki, która myślę, że w tym sezonie pokaże, na co faktycznie ją stać. Drużyna B klasy również mocna, chociaż nie do końca jeszcze wykorzystuje swój potencjał.
Boisko wszystko weryfikuje, e, piłka nożna to jest e, sport e, przewrotny, można być na szczycie, szybko można spaść, można też z, z, dołu, z dołu tabeli wyskoczyć. Także zobaczymy, na pewno będziemy się starać, na pewno ciężko pracujemy, na pewno każdy z nas daje sto dwadzieścia procent.
Panie Robercie, dzisiaj sparing z ekipą Czarnych Gorzyce, jak wrażenia do tej pory?
No bardzo dobry. Widzę, że młodych chłopców trener Hauder wystawił, postawił nam wysoko poprzeczkę, także staramy się tak jak możemy.
Ale macie sporą przewagę dzisiaj.
No na razie się udaje, pomalutku, pomalutku, ale może być jeszcze w odwrotną stronę, bo widzę, że młodych chłopacy mają wielką krzepę i chęci do gry.
Zabawa, Pierwsza klasa, wszyscy zadowoleni, bez kontuzji, wszystko jak najbardziej pasuje.
No i też emocje były, bo tutaj dzisiaj przyjezdni, no, wychodzą zwycięsko, mieli też swój fanklub.
No fan klub, tak to kibice chyba ponieśli drużynę i uwierzyli, że można. Także no, no nie wiem, no fajna zabawa, no to jest najważniejsze, o to tu dzisiaj chodziło.
No ja pozdrawiam tutaj przede wszystkim pana redaktora, tak, panią operator oraz trenera i wszystkich zawodników. Oraz Artura Siedlaczka, który tutaj trzeba tutaj zaznaczyć, tak, występuje dzisiaj na, zarówno na treningu, jak i na gierce, a pan Artur dzisiaj przystąpił do matury. Także bardzo dzielnie dzieli swoje obowiązki uczniowskie z pasją, jaką jest piłka nożna.
Pozdrawiam bardzo serdecznie Karola Jurzycę.
Pozdrawiam fanów oraz mamę i tatę.
I mamę.